Hej wszystkim, wybaczcie za katowanie kilka razy dziennie moim ryjem was na YouTubie, ale um, chciałbym w tej chwili bardzo podziękować e, kanałowi o nazwie Dokuro Infinity Farols, ponieważ e, wrzucili oni filmik pod, ty pod tytułem e, Niemy Michałek Fanmade Tribute for Azergothil jeden i e, jest to przedstaw... no, przedstawiona. Jest to po prostu przeczytana krótka bardzo historyjka um, z Kapitana Bomby. Idzie ona mniej więcej tak. Opowiem wam legendę o ślepym Michałku, przepraszam, niemym Michałku, który tak bardzo żuł gumę, że oślepł. Koniec. Wybaczcie, nie pamiętam dokładnie, jak to szło. W każdym razie mam do was takie pytanko. Chciałbym, żebyście udzielili odpowiedzi w komentarzach. Um, chciałbym się was zapytać, czy chcielibyście także, żebym e, poza pastami, nie wiem, recytował jakieś wiersze, przepisy, kurwa, nie wiem, na zupę czy coś w tym stylu. Um, coś innego, wiecie, żeby nie stać cały czas w miejscu i nie czytać tylko strasznych historyjek, które oczywiście dalej będę wrzucał. To w takim razie wrzucajcie to w komentarzach, e, wasze sugestie, opinie. Chcę, chcę się dostosować oczywiście do waszych gustów. I bardzo bym prosił o polecanie tego mojego kanału swoim różnym... O, jakaś mucha mi przeleciała. Jakimś różnym swoim znajomym, komukolwiek, bo chciałbym, żeby się w kółko rozwijał na... Bez nowych subskrybentów to niestety może być trochę trudne. No to dzięki wszystkim i czekam na wasze zdanie. Myślę, że jutro wrzucę kolejną nową creepypastę. I tym razem to chyba będzie jeden z tak zwanych klasyków. Trzymajcie się dzielnie. Peace, yo.